Siema, siemaneczko, moi drodzy widzowie, z tej strony, no nasi drodzy widzowie, z tej strony ja, Ania i Szymon.
Szymek, no.
No i dzisiaj każdy się tego doczekał.
Jestem...
Mamy dwie nagrody z głosowania.
Tak, na szczęście. 7 megaboxów i 42 stardropy. Jak coś widzowie, to ja jestem na drugim koncie moim.
No.
Więc robimy pojedynek.
Aha. Ej, ja zaraz jaki pojedynek?
Czyli kto...
Nie, no błagam ciebie, Szymon.
Okej, dobra, no to możemy... Kto będzie miał lepsze dropy w megaboxach, dostaje punkt i kto będzie... I jeden... I w stardropach i za mityka jeden punkt, a za legendę 3 punkty.
Ja mam takie niefart. Dobra, otwieramy. Najpierw mega skrzynki, bo każdy nie mógł się tego doczekać w Brawl Stars. Przecież jakby ich już nie było na zawsze, no to bym się rozpaczała.
Niech sobie skacze fajnie. Niech sobie skacze ten megaboxik. Dobra, naładowało się, a...
Ładuj się. O, jest!
Jak coś te widzowie, to w razie czego, nie wiem czy wiecie, ale śledzimy X-Recordera w razie czego, żeby nam nie dropnął.
Dobra, 3, 2, 1 teraz.
Dobra. No, 5.
3, 3. 1, 5.
Świecąca dwójka. To jest Bikini Bull? Nie.
Ej, takiego samego ja mam.
Ten drugi. Ja na swoim głównym koncie też.
Dobra.
Dobra, otwieramy.
Ziup. 4.
10 gemów w ogóle.
Ja mam 4.
Dziwne, 10 gemów.
W ogóle na tych stardropach można być bogatym. To znaczy na tych skrzynkach.
No, co jak ktoś z nas zaraz dropnie 100 gemów?
No, kurde, to byłoby świetne.
O, chyba 100 gemów, a nie.
Halo?
Nie, jednak jeden.
3 gemy. Ziup. No.
Dobra, ja mam szóstkę.
Ja! Serio to otwieraj.
Z czego nie mam nic świecącego.
Kurde, mi się ciągle ładuje. O, czwórka.
Dobra.
Ja mam takiego niefartusa. Niefartusa El Magicusa. Halo?
Ja mam 4.
Halo? No, mi się ciągle ładuje, rzecz.
Dobra, widzowie, sorry, ale trochę niestety dzisiaj będzie odcinek ładowania.
No, niestety.
Ja mam 6 gemów. Z tego megaboxa co ani nadal się ładuje. O.
5. No, może nawet spoko.
Dobra, jeszcze przynajmniej jeden nie będzie.
Oho, dwójka świecąca dwójka. O, ta, Shelly.
Szeryfka Shelly. Ja to się mam w ogóle, widzowie.
O, super odznaka.
Dobra.
Siup.
Szóstka.
No nie gadaj, że znowu mi się będzie ładowało.
Szóstka. Widzowie, ja mam szóstkę i rozpoczynamy to 3 klejnotami.
Ja mam czwórkę.
Pa. Oho, dwójka świecąca uszymka. No i co to?
Co to jest?
Ten, jaskiniowiec Frank.
Właściwie prehistoryczny jego wariant kolorystyczny, jak to oni nazywają. Dobra, koniec.
O, ja też koniec.
Czyli kto wygrał skrzynki?
Dobra. Nie wiem. Może jest remis, bo...
Dobra, nie wiem, łatwiej to będzie liczyć w Stardropach, więc może po prostu w Stardropach będziemy.
No. Szymon, ja nie mam ani jednego legendarnego na tym koncie, więc ja przegram. Od razu ci mówię, przegrywam, przegrywam. Aha.
Zaczynamy od Rera, czyli nic ciekawego. Dobra, możemy otwierać w swoim tempie.
Okej. Poczekaj, bo mi się tu ładuje ciągle, kurde.
Dobra, ja mam epika, widzowie.
Będę miała więcej trochę stardropów od Szymka, bo mi się ciągle ładuje.
Rare. Rare. Rare, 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 rare. Rzadki, bardzo rzadki.
No kurde rzesz.
Bardzo rzadki, epicki. Epicki.
W ogóle na epickim można
O, 100 kredytów. Teraz Clancy'ego będę miał na drugim koncie. Pyk.
W ogóle na tych epickich można zainwestować w dobre emotki mityczne.
W ogóle przynajmniej jeden punkt, ale mam jeszcze wszystkie kliknięcia. No dobra, pewnie mityk. No, jeden punkt. I jest to...
Gadżet do baza. Bazi. Będę miała więcej, od razu mówię, stardropów, bo mi się ciągle ładuje to.
Tak, dobra.
Epic.
W ogóle nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, jak ani się będzie tyle ładowało.
No właśnie.
Zatem wolę ani nie podłączyć mojego internetu, bo zaraz wyjdzie, że X-Recorder nam zniknie.
Oho.
Dobra, rzadki.
Super.
Nic nie było, widzowie, takiego ciekawego.
Dobra, muszę trochę nadgonić Szymka, no rzesz!
Super.
Szymon otwiera, aż miło się patrzy.
Mam tylko, widzowie, mam tylko jeden punkt na razie.
A ja muszę czekać z tym... A ja muszę czekać z tym czymś na ekranie. No dobra, masz 2 punkty.
O, dwa. No. O, moja mama do mnie napisała.
Cześć, synuś, wszystko w porządku. <laughs>
Dobra, później odpiszę. Bo teraz nagrywamy, widzowie, tylko... Boję się, że ten odcinek może zająć nam pół godziny.
Ja też, bo przez mojego interneta...
Kinder Internauta spróbuj teraz, bardzo dobre.
O, no w końcu. I czekałam tylko na te zaszczane punkty mocy.
Rare. Rare.
No, wyprzedziłaś mnie, Ania! Ej, X-Recorder chciał się schować.
No. Patrzcie to, pyk!
Dobra, masz 3 punkty.
No, co to jest? Ja już mam
Dobra, więc ty masz, Ania, masz 3 punkty.
epic. No i oczywiście będzie mi się ładowało, jak
Ania, ty masz 3 punkty i ja mam 2.
ten tablet jest stary jak cała ziemia. Ty, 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 ty. Trzeba będzie usunąć jakąś aplikację i to dla was, widzowie.
Dobra, mam 3 punkty, remis.
Mityczny.
To punkty mocy, koniec?
Ty masz koniec, ja nie.
Dobra, odbiorę sobie jakieś kredyty tutaj.
Jest szansa, że będę miała więcej punktów od ciebie.
O, dobra, Clancy'ego sobie odblokowałam.
Mityczny? Mityczny. O, Clancy masz.
Odblokowałam go sobie już za kredyty.
Co to jest? Skin do bota.
Za kredyty już go sobie odblokowałam.
Ale w sumie to nie mam żadnego, więc fajnie.
Dobra, mam Clancy'ego na tym koncie, widzowie.
Super rare. W końcu mam jakiegoś nowego skina. Uuu, ale fajnie. Ej, błagam, niech jakieś kredyciki ładne mi wypadną, ponieważ same monety to można się ich przejeść trochę.
No. A ile w ogóle mam teraz monet? Widzowie, ja mam 3423 monet na tym koncie. A stąd ja miałam tyle monet na głównym koncie, no tak. Stąd ja miałam tyle. Dobra, kogo sobie ulepszyć w ogóle?
W ogóle bardzo rzadko wypadają no te klejnociki.
Ale nie, kredyty, w sensie klejnoty w ogóle z tego nie wypadają.
Serio? Mityczne!
Czyli wygrywasz ze mną, 4 punkty masz chyba.
Uuu, ej, to mocarne było. Ej, w ogóle z mitycznych wypadają takie same główienka, ale to było mega fajne.
Ania, może... No tak, ale...
O kurde, zaczyna się. O, jednak nie.
Ale na przykład ja też jakoś ostatnio w ogóle miałem z mitycznych trochę zadymiarzy. W ogóle widzowie, ja już mam 48 i przegoniłem wreszcie Anię.
Rare.
Nie, w sensie 58, sorry. Bo Ania ma 54.
Halo, no kurde, ładujcie się.
Podwajacze. Dobra, doda to przynajmniej takiego fajnego klimaciku do odcinka.
Ej, w ogóle, kurde no. Zaloguj się ponownie.
Rekorder jesteś? Jesteś?
Rekorder jest. 8 minut już to trwa.
No wiesz co, możesz...
Mam nadzieję, że mnie... Uff, na szczęście nie.
Bo on w takich sytuacjach lubi znikać sobie.
Mnie nie wywaliło ze Star Trek. No, epic. Fajny epic. No nie, cieszy się.
O, słodek.
Dobra, to ja sobie przechodzę może na moje to konto. Główne sobie przejdę. I tak, co ja tu mam, widzowie?
Epicki.
No 58 zadymiarzy.
Kruk, co jest? Taki fajny sprayk. Tylko że nie mam kruka i trochę mi szkoda tego. Ej, w ogóle bardzo głupio, że wypadają nam te spraye czasami ze stardropów do postaci nawet, której nie mamy.
Też nie mam.
O, koniec. Koniec.
Okej, tak widzowie.
I koniec.
Ja mam 3 hipery, z czego jeszcze mam przynajmniej
No co jest?
jeden zablokowany mam.
Co jest?
W ogóle mam kilku nowych zadymiarzy, widzowie.
U Ambet.
Znowu mam zadymiarzy nowych.
Słodziak!
Więc tak, widzowie, moi nowi zadymiarze to jest na przykład...
To jest najsłodsze, co widziałam. O, ta emotka.
Mój nowy zadymiarz to jest na przykład Colette!
Kolet.
A i B. Z dzisiejszych stardropów tych właśnie, tylko na głównym koncie dostałam B. A na tym koncie pobocznym dostałam nic.
A ja też nic. Widzicie, ze mną rzadko jest u tych zadymiarzy. Ja dawno nie dostawałam ani jednego.
Ale widzowie pewnie pamiętają, że niedawno jeszcze dostawałaś ciągle zadymiarzy.
Tak, ale ja takiego mam niefarta, dlatego nie lubię grać w tą grę.
Dobra, może już skończymy na wszelki wypadek ten odcinek, żeby X-Recorder nam zaraz nie zrobił numeru. Więc...
Szymon.
Narka, widzowie.
Pa.
Pa, pa.